Ej, chyba cię widzę. Widzisz mnie?
Nie, nie widzę.
Taki przystojniak z wielkim psem to ja. No, jestem przy łódkach. Jak wyglądasz?
E, brązowe włosy. Dobra, to ja idę w stronę łódek.
Burak, czekaj.
Będziesz jeszcze pamiętał, wylatuj za kilka
Cześć, Mary.
Cześć, Staś.
Tak, y, poznajcie się oficjalnie, Burak, Mary, Mary, Burak. Ma. No.
Cześć.
Cześć. <laughs> Mam sobie iść?
<laughs> Nie. Jakoś nie mogę dopasować twojego głosu do twojej twarzy.
To co, yy, pływamy nago, czy kradniemy łódkę?
Głodny? No to chodź. Jak ci się podoba?
Przepraszam cię, zaraz dokończę zdanie.
Niezłe, co? Nigdzie lepszej nie dostaniesz.
W końcu w czerwonej latarni. Co? Co ty robisz?
Muszę od czasu do czasu sprawdzać, czy to prawda. <laughs>
Jak wrażenia?
Mogło być gorzej.
No. Jantar dziewięć jeden też jakoś ujdzie.
No i fryteczki.
O, dziękuję.
No i jak?
Mm, bardzo dobre.
Smakuje?
Eee, Staś, Marek, Marek, Staś.
A.
Buka dwanaście.
A, <laughs> stary.
Mm.
Wiele o tobie słyszałem.
No, bez przesady.
Ja o twoich rybach też.
No młody. Będziesz miał z nią niezłą jazdę. <laughs>
Tak.
Mówiłaś mu o mnie?
Nie ekscytuj się tak.
Mm. Mówiła mu o mnie. Wszystkim tutaj w całym Jantarze opowiedziałaś o mnie? Nie wiem, kwiaciarkę, z piekarki. <laughs> Leć.
Zaraz jak tam.
O,
Spójrz
ale tam każdy ma swoje.
przed siebie, czy widzisz mnie obok za parę lat?
Tu przeszło.
No chodź.
Daj nam czas, będzie dobrze.
<laughs> Jak ty chcesz to tym patykiem?
Wow!
Nasze chwile mogą dalej trwać.
Co robisz? Czy ty naprawdę nagrywasz falę?
Jeśli zamkniesz oczy,
Chodź tu! Chodź, burak!
Mary!
usłyszysz naszą melodię.
Miałeś pozować z nią. Mary ładnie wygląda, ale... <laughs> Dobra, kliknij! O Boże!
Daj nam czas i będzie dobrze.
Zrobiłaś?
Buka dwanaście jest świrem.
Nasze chwile mogą dalej trwać.
A zresztą, mm, idzie Chopin i Bach.
Nowe nagranie wydawnictwa Grupa Ja się śmieję w głos, nowość na liście trzydzieści dziewięć. Nie mylą się Państwo, słuchamy listy przebojów z notowania sto trzydziestego pierwszego, a w ten nieco inny sposób witamy na liście nowy przebój zespołu Bucks Fizz.
Masz zapalniczkę? Dzięki.
<clears throat> Dobra, to co robimy? Zapraszasz mnie do domu, czy śpię tu na plaży? No co? Mary,
No, ja nie wiem, co ty sobie wyobrażałeś.
nic nie wyobrażałem.
Hmm. Jest za wcześnie, sorry, żeby cię brać do domu.
Kurwa, prawie zginąłem na autostradzie. Przez ciebie.
No i jak tam?
Voila!
A zęby? Brudasie?
Nie, nie zawsze trzeba myć zęby, na biwakach się nie myje.
No dawaj, chodź. Na palec. O. I szoru, szoru.
Voila.
Zęby myć, a sama w butach do łóżka mi włazi. Ja się tu nastarałem, żeby to czyste było.
Burak da radę na przednim siedzeniu?
Da radę.
<laughs> Jak to się włączy? Jest środek nocy, a my właśnie zasypiamy w jakimś starym, zaśmieconym samochodzie <laughs> na środku plaży.
Och. Wypraszam sobie.
Buka dwanaście ma takie duże, śmieszne usta, całe uwalone pastą do zębów.
Co?
<laughs> Tak.
Naprawdę? A już jeszcze?
Nie, już jest okej.
Pozdrawiamy przyszłość.
I nasze przyszłe dzieci. Myślałam, że to jest koniec.
Dobra, oddawaj mi to.
I heard you calling. You need a helping hand. Someone to hold you when your thoughts go the wrong way.
Co? To po prostu można tak sobie wchodzić do łódek?
No, stoją luzem, nikt się nie czepia.
Tak, ja ostatnio nad morzem byłem, nie wiem, jakieś sześć lat temu.
Czekoladki, miłe słówka, to nie dla mnie.
Myślałem, że na tej aplikacji nie spotkam nikogo fajnego. No nic, sorry. Obiecaj, że zadzwonisz.
Don't go, don't go.
Mary!
'Cause I've been lonely, so tired of convincing myself I'm okay on my own, on my own.
Co jak to wszystko zepsuje?
Spójrz przed siebie, czy widzisz mnie obok za parę lat? Daj nam czas, będzie dobrze. Nasze chwile mogą dalej trwać. Jeśli zamkniesz oczy, usłyszysz.